17-latek uratował FC Barcelonę. Zdobył gola 23 sekundy po tym, jak pojawił się na boisku. Lionel Messi gorszy od Polaków. Cristiano Ronaldo trafia z rzutu wolnego i ratuje wynik. Remis w derbach Londynu. Piłkarz AS Romy popłakał się po meczu. AC Milan przegrywa z Juventusem, a Szczęsny zagrał naprawdę dobry mecz. Paris Saint-Germain ponownie ligowym liderem. Gorąco w meczu Realu Madryt z Sevillą. Głupi faul Jude Bellinghama i starcie Sergio Ramosa z piłkarzami królewskich. Bolesna porażka Legii Warszawa. Maroko planuje wybudować największy stadion na świecie na mundial w 2030 roku, a Jadon Sancho znów został ukarany przez Manchester United. A co w miniony weekend działo się na ligowych boiskach? Zaczynamy oczywiście od Premier League, a dokładnie to od derbów Liverpoolu, w których to podopieczni Jurgena Kloppa skromnie wygrali. Dwie bramki zdobył Mohamed Salah, ale długo musieli na nie pracować, ponieważ dopiero w 75 minucie Pickford skapitulował po raz pierwszy. Co więcej, to The Toffees od minuty 37 musieli radzić sobie w dziesiątkę, po tym jak drugą żółtą kartkę obejrzał Ashley Young. Ciekawy pojedynek mieliśmy na Etihad Stadium, gdzie gospodarze zagrali z Brighton i wygrali 2-1. Bardzo szybko wynik meczu otworzył Alvarez, a w 19 minucie trafił Erling Haaland, dla którego było to pierwsze trafienie od 23 września. Po zmianie stron to Mewy zdobyły bramkę kontaktową za sprawą Ansu Fatiego, ale na więcej nie było ich stać. Swój mecz wygrała także druga drużyna z Manchesteru, tyle że na wyjeździe pokonali również 2-1, ale Sheffield United. Zwycięskiego gola dopiero w 75 minucie zaliczył Diogo Dalot po przecudownym uderzeniu z dystansu. Wcześniej mieli jednak kilka dobrych okazji na bramkę, ale konstrukcja bramki bardzo często ratowała gospodarzy. Ten mecz rozpoczął się niestety minutą ciszy, ponieważ odszedł legendarny piłkarz, zdobywca złotej piłki, mistrz świata i człowiek, który przeżył katastrofę lotniczą w Monachium, czyli Sir Bobby Charlton. Z diabełkiem na piersi rozegrał 758 meczów i jedynie Ryan Giggs może pochwalić się większą ilością spotkań. Legenda i jeden z najwybitniejszych piłkarzy nie tylko w historii Manchesteru United, ale i reprezentacji Anglii. Wracamy do meczów, bo chyba najciekawiej było w Londynie, ponieważ tam odbyły się derby Londynu, czyli spotkanie Arsenalu z Chelsea. Już na samym początku meczu zaczęły się schody dla kanonierów, ponieważ Saliba we własnym polu karnym zagrał piłkę ręką, co doprowadziło do karnego, a to wykorzystali rywale. Po zmianie stron Mudryk fenomenalnie uderzył i było 2-0. Wydawało się, że The Blues kontroluje to spotkanie, ale tak nie było. Kwadrans przed końcem tego meczu Declan Rice dał kontakt, a po kolejnych kilku minutach Trossard doprowadził do wyrównania.
3-1 Napoli w meczu wyjazdowym pokonało Hellas Veronę. Na boisku pojawił się Piotr Zieliński, ale i Paweł Dawidowicz po stronie gospodarzy. Niestety ani jeden, ani drugi nie zapisał się przy golu czy też asyście. Należy za to pochwalić Politano, który nie tylko zdobył gola, ale także dwa razy asystował. Inter, podobnie jak Napoli, nie miał problemów z pokonaniem ligowego rywala, gdyż aż 3-0 pokonali Torino. Trafił Martinez, Thuram oraz Calhanoglu. Po stronie Torino 86 minut rozegrał Karol Linetty. Lorenzo De Silvestri, pewnie go nie znacie, ale spokojnie, ja też go nie znałem. W każdym razie jest to weteran włoskiej piłki, który w ten weekend zdobył gola po uderzeniu głową za pola karnego. Mówię o tym dlatego, że takie rzeczy to prawdziwa rzadkość, co potwierdza fakt, że ostatnia taka sytuacja na włoskich boiskach udała się Gennaro Gattuso, który w roku 2011 w meczu z Cagliari również trafił gola za pola karnego, uderzając futbolówkę głową. Wielka afera w ostatnich dniach z udziałem piłkarzy AS Romy nie przeszkodziła im w zdobyciu 3 punktów, choć było naprawdę blisko. Zaledwie 1-0 przed własną publicznością pokonali Monzę i co najlepsze, to zdobywcą jedynego gola w tym meczu był El Shaarawy, który w ostatnich dniach był poważnie oskarżony. Po meczu, idąc już do szatni, dał upust emocjom i zaczął płakać. Nikola Zalewski w tym meczu także zagrał i to on dośrodkowywał piłkę w pole karne rywali w akcji bramkowej. AC Milan przegrał 1-0 z Juventusem i tym samym stracił pozycję lidera Serie A na rzecz lokalnego rywala. Dobry mecz rozegrał Wojciech Szczęsny, który w kilku sytuacjach uratował drużynę. AC Milan od minuty 40 musiał radzić sobie w dziesiątkę, ponieważ po taktycznym faulu Malika Ciała arbiter wywalił go z boiska. Locatelli trafił po godzinie gry i tym samym dał 3 punkty starej damie, choć należy także powiedzieć o tym, że miał sporo szczęścia, ponieważ piłka po jego uderzeniu rykoszetowała i zmyliła bramkarza. Paris Saint-Germain ponownie liderem ligi, a to dzięki wygranej 3-0 ze Strasburgiem. W 10. minucie trafił po karnym Kylian Mbappé, a następnie swoje bramki dokładali Soler oraz Fabian Ruiz. Przy tym trafieniu należy się jednak na chwilę zatrzymać, bo gość zabrał piłkę, jednym zwodem zmylił trzech rywali i lobem pokonał bramkarza. Zdecydowanie najładniejsze trafienie w tym meczu. A być może więcej takich goli będzie w dzisiejszym meczu Tottenhamu z Fulham. BETFAN daje wam możliwość zgarnięcia bonusu 200%, czyli wpłacacie na przykład 150 zł, a możecie grać za 450, co możecie wykorzystać choćby na dzisiejszy mecz Kogutów. Pamiętajcie o tym, aby użyć kodu LANDRI, a szczegóły całej promocji oraz pełen regulamin macie na dole w opisie. Działo się w meczu Realu Madryt z Sevillą, który zakończył się remisem po 1. Było to emocjonujące starcie nie tylko z powodu rywalizacji utytułowanych ekip, ale także z tego powodu, że Sergio Ramos zagrał przeciwko Realowi Madryt. Hiszpan rozegrał pełne 90 minut i w kilku sytuacjach było naprawdę gorąco.
gdy to poszarpał się z Rudigerem czy przyłożył twarz Bellinghamowi, ale na jego szczęście arbiter tego nie widział. Po meczu była już przyjazna atmosfera i podali sobie rękę. Jednak sam Jude Bellingham bardzo słabo zachował się w stosunku do Rakiticza, gdyż zaatakował jego kolano wyprostowaną nogą. Arbiter tego także nie widział i nie ukarał Anglika żółtą kartką. Zdecydowanie to nie był mecz wysokich lotów, jeżeli chodzi o poziom sędziowania. A co do samego meczu, to Sevilla trafiła pierwsza dopiero w 74 minucie, a po dosłownie kolejnych czterech Real Madryt doprowadził do wyrównania. W meczu kończącym niedzielne spotkania w La Lidze FC Barcelona skromnie, bo 1-0 pokonała Athletic Bilbao. Gola zdobył debiutant Marc Guiu, który tuż po wejściu na boisko dokładnie po 23 sekundach pokonał Unaia Simona. Chłopak urodził się w 2006 roku i już musiał ratować kolegów. Robert Lewandowski to spotkanie obserwował z trybun, ale miał co oglądać, bo mecz nudny nie był, emocji nie brakowało, co potwierdzają statystyki. Ta wygrana dla Barcelony była bardzo ważna, gdyż dzięki niej Barca nie traci kontaktu z ligową czołówką. Rekord Roberta Lewandowskiego w ilości 41 goli zdobytych w jednym sezonie Bundesligi jest coraz to bardziej zagrożony. Bayern Monachium wygrał kolejny ligowy mecz 3-1 z Mainz, a jedna z bramek była autorstwa Harry'ego Kane'a, który po raz dziewiąty trafił w tym sezonie. Nie on jednak najbardziej powinien martwić Lewego, a Serhou Guirassy, zawodnik VfB Stuttgart, który na swoim koncie ma aż 14 goli. Maszyną do zdobywania goli był, jest i pewnie jeszcze długo będzie Cristiano Ronaldo. W ostatnim meczu ligowym z Damac to on właśnie uratował swoją drużynę, zdobywając zwycięskiego gola po uderzeniu z rzutu wolnego. Było to tak dobre uderzenie, że bramkarz rywali nawet nie ruszył się z miejsca. Tym samym Portugalczyk jako pierwszy piłkarz w roku 2023 zdobył łącznie 50 goli lub asyst. Co ciekawe, to w tym momencie brakuje mu zaledwie 140 trafień do pobicia historycznej bariery 1000 goli w profesjonalnym futbolu. Choć w tym momencie wydaje się to być jeszcze bardzo dalekie i wątpliwe do realizacji, to kto wie, jak ta sytuacja się potoczy. Charlotte FC wygrało 1-0 z Interem Miami w ostatniej rundzie fazy zasadniczej MLS, co zapewniło im udział w barażach. Asystę w tym meczu zaliczył Kamil Jóźwiak, a mecz rozegrał również Karol Świderski. Na boisku był także Leo Messi, ale nie udało mu się wpłynąć na wynik tego meczu, choć miał okazję, ale trafił na przykład w poprzeczkę. Charlotte dzięki temu awansowało na 9. pozycję w tabeli i już 26 października zagrają w 1/16 z New York Red Bulls. Bolesną porażkę zanotowała Legia Warszawa aż 4-0 ze Śląskiem Wrocław. Co więcej, był to ich czwarty przegrany mecz z rzędu i chyba możemy mówić o delikatnym kryzysie. Co ciekawe, to bramki padały dopiero w drugiej połowie, a Śląsk trafił po raz pierwszy 20 sekund od rozpoczęcia drugiej części meczu. Wielkie gratulacje gospodarzom, a Legii życzymy szybkiej zmiany kursu na lepsze wyniki. Około pół miliarda dolarów. Tyle ma kosztować budowa największego stadionu na świecie. To pomysł Maroka, które wraz z Portugalią i Hiszpanią ma zorganizować mundial w roku 2030.
Na tym etapie nie znamy jeszcze listy stadionów, na których będą rozgrywane mecze, z wyjątkiem oczywiście Camp Nou i Estadio Santiago Bernabeu, które to obecnie przechodzą renowację. Nowy stadion planowany przez Marokańską Federację mógłby pomieścić aż 113 tysięcy kibiców. Przed chwilą powiedziałem, że będzie to największy stadion, ale tą informację muszę tak delikatnie sprostować, ponieważ jeżeli chodzi o miejsca siedzące, to dokładnie o 1000 krzesełek więcej ma stadion 1 maja w stolicy Korei Północnej. Powracając do planów Maroka, to ten obiekt ma być usytuowany nieopodal turystycznej Casablanki, a budowa ma rozpocząć się w 2025 roku, zakończona zaś będzie 3 lata później. To ambitne plany, ale wydają się być możliwe do realizacji. Jednak pojawia się naprawdę wiele krytycznych opinii, jeżeli chodzi o opłacalność tej inwestycji. Koszty są gigantyczne, a istnieje ryzyko, że szacunki mogą znacząco odbiegać od rzeczywistości. Trzeba także wziąć pod uwagę koszty związane z budową infrastruktury oraz utrzymaniem tego kolosa. Po mundialu istnieje wysokie ryzyko, że ten stadion nie będzie używany i będzie przynosił ogromne straty, co zresztą możemy zauważyć w wielu innych krajach po tak wielkich imprezach. Przykładów takiej sytuacji nie trzeba daleko szukać, ponieważ w Brazylii w 2014 roku po mundialu również okazało się, że kraju nie stać na utrzymanie wielu obiektów, a poza tym jednym turniejem nie są wykorzystywane i przynoszą niewyobrażalne straty. Największym punktem krytyki tego projektu to fakt, że budowa stadionu nie jest inwestycją strategiczną dla rozwoju kraju, ani także znacząco nie wpłynie na poprawę jego bezpieczeństwa. W końcu to nie jest budowa portu, elektrowni atomowej, portu lotniczego, czy też innych kluczowych elementów infrastruktury potrzebnych państwu. Warto zastanowić się nad sensem takiej wielkiej inwestycji, choć na pewno można dostrzec pewne pozytywy, takie jak krótkotrwały, ale jednak wzrost zatrudnienia podczas budowy stadionu. Niemniej jednak długofalowe korzyści i opłacalność tego projektu to kwestia naprawdę wątpliwa. Kto wie, być może Casablanca zyska drugą młodość z powodu tego stadionu i turyści zaczną masowo przybywać właśnie tam, aby obejrzeć ten obiekt, choć jest to już taka naprawdę odrealniona wizja tego, co może się stać. Mamy kolejny dowód na to, że dni Jadona Sancho w Manchesterze United są już policzone. Choć ostatnio cała pierwsza drużyna zrobiła sobie wspólną fotkę, to na niej zabrakło, no właśnie Jadona Sancho. Jest odsunięty od kolegów, trenuje indywidualnie albo z drużynami młodzieżowymi i pewnie dlatego nie było go na tej fotografii. Prawdopodobnie jednak pojawi się na nim, gdyż graficy dokleją go komputerowo, co już zresztą nieraz było wykonywane, gdy na przykład ktoś miał kontuzję i nie było go w momencie wykonywania fotografii.
Krzysztof Piątek latem przeszedł do Başakşehiru, ale jego początki w Turcji były naprawdę rozczarowujące. Na 8 meczów w wyjściowej jedenastce nie zdobył nawet jednego gola. Nawet na ostatnim meczu ligowym nie było go w kadrze meczowej, a to oczywiście wywołało spekulacje, czy trener przypadkiem nie odsunął go od pierwszego składu. Jednak prawda jest taka, że Piątek dochodzi do zdrowia po kontuzji. My oczywiście czekamy na powrót Polaka, na lepsze wyniki i życzymy dużo zdrowia. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. Spotkanie Tottenhamu z Fulham, Walencji z Cadiz, Udinese z Lecce, a także Fiorentiny z Empoli. Natomiast w Polsce Stal Mielec zagra z Wartą Poznań, a Arka Gdynia zmierzy się ze Zniczem Pruszków. Na dziś to koniec. Dzięki, że oglądaliście do tego momentu, czyli do samego końca. Pamiętajcie o tym, że wasze lokalne kluby możecie wysyłać do mnie na Instagrama LandriYT. Link macie oczywiście na dole w opisie. Ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!